Siema, witam was w kolejnym odcinku z randomowego grania. W tym odcinku będziemy ogrywać sobie gierkę Just Shoot. Jest to FPS taki trochę chaotyczny w moim odczuciu. Ale na początku sobie tutaj przejdziemy po opcjach, zobaczyć, czy wszystko jest w porządku. Ustawiłem sobie na Full HD, więc powinniście mieć Full HD jak wszystkie serie. 60 klatek jest na moim Actionie, więc też nie powinno być z tym żadnego problemu. O kurde, ale to jest chaotyczne, ale to jest napieprzony tych opcji, Boże, jak ja tutaj zrozumiem z tego. Shaders, low high detail. Nie wiem, czy w sumie jak to nie będę teraz zmieniać, czy to się nie popieprzy z nagrywaniem, więc może to zostawię. Dźwięk stosuję programem, dobra. Just Shoot został mi zaproponowany przez widza w komentarzu. I na jego sugestią go nagram. Tu się nazwę arkusyfy. Model, co tu jest? Właśnie. Tu sobie mogę brać kolor WoW. Mogę być albo niebieski, albo czerwony, albo zielony. I tak, dobra, to nie wiem. Zielony wygląda najbardziej neutralnie. Najbardziej oczywistnie wygląda czerwony. Niebieski trochę taki zbyt kuźwa high elo grzyby. Więc wezmę niebieskiego. Dobra, czyli taki jak jest. Odpalię sobie bot match, bot amount 11, bot minimum skill, bot maximum skill. I dobra, zostawię to tak, będzie zabawnie przynajmniej, nie? Zróbmy to na full, zróbmy to na to 50 jak jest. 17 botów, fajnie, start match. <clears throat> I okej, mamy tutaj jakieś mapki, mapki, mapki. O Boże, któraś mapka to była jakaś śmieszna taka. Dobra, zagrajmy sobie na jakikolwiek Omega Island, to wygląda zabawnie. Tu gówno widać, to może nie nagranie. T, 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 T. Coś śmiesznego wybrał. Nie ma guzika random, więc najbardziej to boli. Dajmy Prison, to będzie śmieszne. Ta czaszka wygląda jak jakaś taka z Mario. Nie wiem, co mi się kojarzy. Dobra. No i tak, w grze chodzimy i strzelamy. Just shoot, czyli po prostu strzelaj. Gra jest strasznie chaotyczna, nie wiadomo, czy się trafia, czy nie. Są to niby jakieś kolory, ale to nie są drużyny. Niebieski może zajebać niebieskiego równie dobrze jak kogoś innego. Łoluju. Spawn kille bardzo mocno dużo. Ogarnij się tego w tej grze jest naprawdę ciężkie. Bo tu kuźwa wszystko skacze, wszystko lata i ratatata sram pam pam pam. Dobra, no headshot. I boom headshot, dobra. Te pociski wyglądają, jakby one leciały do przodu, nie? One lecą do przodu, ale nie tak, jakbyśmy chcieli. Ponieważ one wyglądają jakby one nie... Jakby leciały i dopiero gdzieś trafiały, nie?
Ale w momencie, jak klikniemy strzał, to on automatycznie jest już na przeciwniku. W taki sposób. Czyli trzeba dokładnie, jak jest się nacelowany na przeciwniku, wystrzelić z tej naszej magicznej strzałowej kuszy i zabić. I dopiero wtedy coś można. Ktoś coś... O, dopiero... Ojej, coś zabiłem. Chyba to ja. Uluju! Nie, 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 droga mnie zapędził prawie, dobra. 4 kile ma, 4 kile, ktoś ma 30. To chyba jest ten bot, który ma inteligencję 100. Wracamy na dole. Na dole mamy co? Po lewej stronie. To jest niby życie, ale nie wiem po co, jak i tak giniemy za jednym hitem. Są statystyki, jak widzicie. 10 minut trwa meczyk. 999 naboi i za blisko podszedłem do niego i sobie długo czekałem. Ze strzałem, no właśnie, właśnie. Właśnie. Kuźwa, <laughs> ta gra jest straszna. Jeszcze ta muzyka. Ten kuźwa hard dubstep leci. Jakiś taki, znaczy to jeszcze nie jest takie hard, nie? W tej grze są więcej takich szkocznych pioseneczek, muzyczek, kurde, jakby to nazwać, bo teraz dubstepu piosenką nie nazwiesz, bo się nie śpiewa, nie? I to nie jest piosenka, bo się nie śpiewa, więc nazwiesz to utworem, kawałkiem gówno. Nie ma jak. Ej, tutaj jest fajny kamp. Można stać i kampić na nich, nie? Tylko ciężej jak on nas, tak bot wbije poziom... On wiedział, że jestem za tą ścianą. Nie, musiał wypalić we mnie, spoko. Spoko, jasne. Ja to ogarnę. Pro elo, no scope'y, ała, dupa jeża. Zabili mnie znowu. Nie wiem, co się dzieje, kurde. O, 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 o! O Jezus Maria. Nie wiem, jak wycelować. Nie zdążyłem. Ja. To jest taki CS dla ubogich. Kod lepszy. Okej, dobra. Jest frag, jest jeden frag. Jest, o luju. O kuźwa! Święta kurwo. Jak on zaskoczył i mnie zastrzelił. To jest impossible, co tej grze się tutaj odpierdala. Naprawdę, trzeba mieć jakiś poziom kuźwa strzelania na poziomie Azjaty, żeby cokolwiek trafić i nie dać się zabić. Jeszcze przy okazji, uluju. Tak, zabiłem tego, ale tamten mnie tak zoskopował, nie? Fajnie, dobra, oddalę to. No i fajnie! Fajnie, chcę się obrócić, nie, dup mi w pysk. Już kuźwa nie żyję. Ja tej gry nie widzę, ja tej gry nie widzę nigdzie. No jest straszna, ała! Halo? Fuck, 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 fuck. On tu zaraz podejdzie, albo nie? Albo coś za mną będzie. Było. Tu mogę. O kurde! Tu coś było. Dobra. Trafiony. Bęk. Lecimy dalej. Lecimy gdzieś. Tutaj jest jeden cel. Ła. A! Skąd? Chyba spadł stamtąd z góry gdzieś czy coś. Tam jest wejście? Możliwe. 0. Dobra. Te 5 sekund denerwuje. Ja go znoskopuję, albo nie? Nie. Dupa. Fuck, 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 tak bitch. Fuck that bitch. Dobra. 8 fragów. Stwierdzam, że gówno. Powiedziałem, że mi w CS-a jest... Nie w CS-a, nie mam CS-a. Czemu ja mówię CS-a? W koda mi idzie dość ciut lepiej. A przynajmniej ciut więcej widzę.
<clears throat> Może nie tyle co coś ciut lepiej, tylko co ciut lepiej się tam czuję, się łażąc tym. Bo tutaj w tej grze co chwilę wszystko coś się obraca, co chwilę coś tu skacze, za dużo celi tu jest na jednym miejscu. Strzelają do ciebie twoi ludzie twojego koloru, wszyscy tu są tutaj są rasistami, nawet względem swojej rasy. Strzelają do siebie niezależnie, czy są czerwoni, niebiescy, czy jeb, arkusyfy. Nie żyje kolejny raz. 5 sekund, czekamy, znowu się muszę odrodzić. Ta. Pogramy na tej mapce troszkę jeszcze i chyba pokażę wam może jakąś inną, ponieważ nie chcę ciągnąć tego. Nie chcę na mapkę. Uaaah! To było hard tank, face mnie wzywa, ale już został mój temperament okiełznany przez tamtego przeciwnika. Fajnie, super, świetnie. O, pokaż cyce, pokaż cyce. Pokaż cyce, pokaż, pokaż, pokaż. O, pff. Skąd? Skąd? Ja tak idealnie celowałem. Ale to nie ma, to nie jest gra na celowanie w tej grze. Just shootujesz, lecisz, lecisz, kuźwa. Jak coś widzisz, to no-scope'y walisz. O takie właśnie. Jeżeli już walniesz, to się cieszysz jak pizda. Ponieważ tutaj leci jeszcze jeden na nas i nie wiem właśnie, gdzie on jest i nie chcę sobie w dupę. Nie wiem, halo? Tu? Ło. Co to za sneaky przejście? Mogę wejść na górę teraz. Ło. Użyłem przejścia na dół, teraz mogę wejść z powrotem. A tu już będzie miliard przeciwników. No, no, no scope prawie. No, nope. Nope scope tak zwany możemy. Nie ma noża, to jest minus. Bo tu jest just shoot, więc tylko strzelaj, nie? Oluju, ale on mnie chciał O kuźwa. Stary. Stary nie. Proszę, proszę, nie, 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 nie. Halo? Dość długo żyję tutaj już. Cześć. Cześć, cwele. Dobra. Fajnie. Fajnie mi zeszczycił, fajnie. Fajna gra, jeżeli macie epilepsję, to polecam jak najbardziej. Dobra gra na długie popołudniowe wieczory. Jeżeli nie macie co robić, odpalcie sobie ją i dostawajcie teraz maile. Nieważne. Tego nie mówiłem, to nie jest czwarta ściana, dobra, nie, idziemy na inną mapę. Inna mapa, inna mapa, inna mapa. Disconnect. Bot match, jeszcze raz. Bot match. Dajmy na przykład Garden nie, bo to jest zbyt małe. O, kuźwa, to jest grube. To wydaje się... Jak spawn kill wygląda dokładnie tak idealnie. Kurde, fajnie. Co to było? O kuźwa, gdzie to miał wydupczyć? Oluju. O kuźwa święta, kurwa. Oczy. Illuminati confirmed. Dobra. Tu, o, idę, idę, idziem, idziem, idziem tu. O kuźwa. Fajne to jest. Ta mapa jest dobra. Ta mapa jest świetna. Genialna. Fajny EDM tutaj się jakiś spokojny włączył. Jakieś takie elektrotrance.
Ciuch, ciuch, ciuch. No fuck you. Tak, żeby rozładować atmosferę w tej grze, nie? Tak, żeby się ochłodzić, taka spokojna muzyczka, ale nie, bo tu się respi kolejny cel. <gasps> Portal! Portal gun mam! Nie śmiem. Portal do Nethera, halo, Minecraft? Nie? Dobra, jednak nie. Ua! Ja kurde, tam tego końca mapy zestrzelił. Impossible. Jedną obawę, raczej obawę i nadzieję jednakowo. Nie. Za jednym razem mam obawę i nadzieję, bo... Ponieważ nie chcę, żeby mi claima dojebali na tą muzykę. Mam nadzieję, że to jest muzyka jakaś taka zrobiona przez nich, nie? Ale jeżeli YouTube mi wydupi w mordę claimem na ten film za prawa autorskie do muzyki, to się wmurwie. Ała! I ten widz, który mi tą grę polecił, będzie skazany na ciężkie roboty na moim komputerze. Będzie musiał mi napędzać płytę główną. Ała! Ach. Gówno! Jak ta gra jest tak bardzo nie fair, to wkurwia mocno. No, jeszcze na tym przybliżeniu ciężko trafić. Żeby przybliżyć, trzeba kliknąć, nie? I to nie przytrzymać. W każdej jakiejś normalnej, ogarniętej strzelance. Nie, tu się klika. Tak jak w chodzie, kuźwa, w standardowych ustawieniach. Nie przytrzymujesz, klikasz myszkę, żeby przybliżyć. <clears throat> Ta. Nie wiem, czy można to wyłączyć. 63 fragi ma jeden. Ja mam jednego. Nie, dobra, nie, ta mapa jest zła. No nie, fajna mi się. WOT map, dobra. Mario War. Mam nadzieję, że botów mi... Dobra, wydupczyło mi boty. Nie, halo. Coś gdzieś mnie... Spierdalaj. Chyba mi boty wydupczyło. Bot match. Start match. Albo dobra, nie. Zrobimy ten. Zrobimy tym 6, 6, 9 ustawimy. O, dobra. Zróbmy może, żeby ta gra była bardziej fair. Woluju. A i tak wszystko się robi. O kurde, co to za ala Deadmau5 się włączył teraz. Nie no, to muzyka. Ta muzyka rozpierdala. Dobra, Mario, Mario, gdzieś tu grzyby zbieraj. Dobra. O kuźwa, ale to się zaraz to za track włączył. Kuźwa, idzie drop. Czekam, czekam na drop. Drop the bass, MLG. Tu tank for you. MLG no scope, get no, kuźwa. Lecimy. Gaben, więcej Gabenów. Zaraz zaczną tutaj skakać Snoop Doggy, wszystko, nie wiem, nie chce mi się montować, więc pewnie nie. Ała! Uuu! Kiedy Starski, arkusyfy, kiedy Starski? Więcej Starkich potrzebujemy. Już więcej Dank serii. Kuźwa!
Dobra. Tak. Ja bym powiedział, że muszę zjeść żółwia. Albo... Ła! No scoped! B... Bo nie. Bang! W powietrzu go jeszcze no scopowałem. Bum! Ten, tego nie. Ale ten mnie tak. O, jest 8 fragów, a nie 50. Jest postęp. Że bot najwyższy. Znowu idę do tej wody, czy do tej przepaści czegoś. W sumie mała jest ta mapka. Może coś większego by się przydało. Woluju, gdzie, co to za spawn point? Yep. Die, bitch. The fuck the bitch. Yep. Yeah. A! Nie umiesz mnie trafić? O kuźwa. Ile was tu? Ile was tu? Ile was tu? Nie, nie trafiłem go. Ale miałem na nim celownik. Miałem, a nie trafiłem. Boom. Boom. Nie. Tego. Czemu ja trafiam? Halo. Ta gra powinna być bardziej fair dla mnie, bo ja strzelam na pałę i tak. Bitch. O, okej. Ło kuźwa. Parkour mocno. Ja, nie widzicie mnie. Ej, nie, tam coś tam mnie strzelało. Coś. Ja tutaj zaraz zesnajpię wszystkich. Ciebie! Nie ciebie. Tu się coś zrespi za chwilę, patrzcie. Tu będzie portalem sobie przyjdzie, nie? Ja bym sobie stąd poszedł może. Cześć. Nie trafiacie mnie. Jest kilkam. Kilkam. Nie ma kilkamu. Fight. Dobra. Przeskoczę! Ja muszę przeskoczyć ten most. To jest mój challenge na dziś. Zobaczyć, czy da się przeskoczyć most. Yep. Ła, udało się. Grzyba. Nie działa to tak. To nie Mario. Myślę, że gram w Mario. Ło, znowu. To był ten. Ło! Dobra. Zmienimy mapę. Zmienimy jeszcze na szybko mapę. Muzyka się nie wyłącza, to jest dobre. Że można zmienić mapkę i muzyczka cały czas zostanie. To jest całkiem przyjemna opcja. To jest dziwne. Coś jasnego. Bo to wygląda dziwnie. A, Kopenhaga. A teraz się muzyka włączyła. No zmieniła się. Nieważne. Fight. Cudawianki Fight. Zjedzmy sobie piękną Kopenhagę, na przykład. Idealnie odzorowana. O kurwa. Ej, pływam! Ej, woda nie zabija, to jest mapa dla mnie. Bang. Mogę odbijać się od wody, jestem Jezusem, Boże. Boże, nie, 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 nie. Bitch! Ten sam zaskopowany, dobra. Wchodzimy na górę, wchodzimy, wchodzimy. Most. Na moście coś się stanie. Na moście coś się stanie. W wodzie nie. Na moście miał coś się dziać, a nie miałem wpaść do wody, no. Skocz! Do góry. Do góry. Do góry. Wow, dobra.
Łączy już, strzela coś, strzelało coś, strzelało. Mogę przysiąc, że strzelało. Tam. Ej, za duża mapa jest. Taki Battlefield. Chodź tu, pokaż się, pokaż dupsko. Wykurwić się kolano dupsko, ty się pokaż. Ty ciulu. Uluju. Ty ciulu. Wow! Nice, nice. Fight. No, oddalę sobie kamerkę, bo gówno widzę. O, tam, a tam jest trup. Ale trupa trafiłem. Aż wybuch teraz po śmierci nawet. Aż. To pewnie dlatego. Ua! Tu was mogę próbować trafić. O, dobra, jest. Nie. Nope. Fuck that bitch. Nie. A miałem trafić w powietrzu? Nie. <laughs> Jestem na drugim miejscu, Boże. Mapa taka duża i się nie potrafię zabijać. Fight. Będę pierwszy. Będę na pierwszym. Nie będę. Dobra, resp mnie już, muszę iść, bo mnie wzywa mój drop. Oluju. Jakiś taki słabszy drop się teraz włączył. No o co chodzi? To nie jest muzyka na tą grę. Czyli ten słabszy dropy oczywiście. Te mocniejsze tak. Najbardziej zajebiście. Ło. Będę pierwszy! Jestem pierwszy! Jestem pierwszy, ludzie! Udało się. Achievement get. Bądź pierwszy. Pierwszy. A idę napisać pod jakimś filmem za chwilę, że pierwszy. O, do góry, do góry, do góry. Do góry, do góry, do góry. Ło. Miałem cię trafić. Trafić się, trafię cię. Ciebie też trafię. Trafię cię. Wykurwić się kolanem w dupsko. Wykurwić się kolanem w dupsko. Bang! Uluju. Ło, ciulu złoty. Gdzie to było?
Ta.
Fight. Okej. Time to wreck some. No, I wreck you. Chodźcie tu. Tu was skampię się na was. Ej, tam był coś. A nie, tu trup. Hehe. Hehe. A nie, bo oni tu podejdą, to mnie zaraz wystrzelą w mordę czymś. Ło! Bo oni mają te hard skille. Że oni widzą i w ułamku sekundy strzelają. To jest ten poziom over 5000. Bang! No i coś mi strzeliło w dupę. Niebieski, jestem kuźwa z twojej rasy. A ty mnie nie bijesz. Naszego. Nie, magik! Żyję. Ej! Ło, kartony. Hanka mnie zabiła. Tak? Fight. Coś tam płonie. Tam jest haszkomora. To muszę tam się dostać. Ło! Idę do haszkomory, nara. Haszkomora mnie wzywa. Da, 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 da. Tu. Się wchodzi. Tu. Tu, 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 tu. Ej, tu nie ma żadnego. O, dobra, jeszcze wyżej.
Blaze it. Mogę chodzić dachami. Idę do dymu, idę, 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 smoke, smoke. Yes, sweet is ha. Smoke the cash. Dobra, muzyka już się wyłączyła. Tyle cash, o, teraz możemy grać. Jep, jep. No scoped. Chodź tu, pokaż dupsko. Kurwie ci nim w kolanem w nie. Jep. Die, bitch. Uluju złoty. Aż normalnie po tym kaszu 3 fragi czy 4 narobiłem. Dobre, nie? Fajna gra. Jeżeli nie macie co robić, możecie sobie ją pobrać. Jest kompletnie za darmo i nie na Steamie, więc musicie wpisać just shot, just shoot na waszym ulubionej wyszukiwarce i dlaczego nie macie wpisywać tego do Google? Bo Google nie jest bardzo popularną wyszukiwarką, ona jest niszową raczej, nie? Więc użyjcie na przykład Binga, Binga wszyscy używają, nie? I wpiszę just shoot, znajdźcie sobie, pobierzcie i zagrajcie i poczujcie blazowanie mocno. Tak, jeszcze coś zabiję na koniec. Muszę, muszę. Ej! Zabiję ciebie! <laughs> Zabiłem coś, jestem najlepszy w tą grę. Nie mam sobie równych. Idę do Face'u, 13 na 14. Face mnie wzywa. Face mocno.
Dobra, koniec odcinka, to ja go zabiłem, nie on mnie. Dzięki za oglądanie, zapraszam was do kolejnych odcinków z innych serii i z randomowego grania również. Cześć!